Dzień dobry. Zaczynam tworzyć nowe podcasty, takie podcasty, które są również z wizją. Zdarzy się pewno od czasu do czasu taki, gdzie tej wizji nie będzie, ale wydaje mi się jednak, że lepiej to się wszystko odbiera, kiedy jest jakby wszystko razem. Cały czas czegoś szukam, cały czas coś tworzę po to, żeby lepiej wam to było wszystko odbierać. Dlatego proszę serdecznie, piszcie o tym, czy podoba wam się to, co robię, czy może niekoniecznie. Piszcie do mnie, róbcie subskrypcje, zostawiajcie lajki, bo to wszystko powodować będzie, że ten kanał będzie się rozwijał. A teraz już o czym chcę dzisiaj mówić. Otóż w tytule jest napisane: mogę zwolnić, ale czy chcę? Skąd to wszystko się wzięło? Otóż któregoś dnia na mojej stronie na Facebooku narysowałam, znaczy nie narysowałam, tylko dałam zdjęcie ślimaków i napisałam, a gdyby tak zwolnić? No i poprosiłam, aby odpowiadać ewentualnie, co by się zadziało. No, różne rzeczy ludzie pisali, kobiety, oddajmy prawdzie, cześć. Kobiety różnie pisały. I jedna z pań napisała, mogę, ale czy chcę? Napisałam wtedy, że to ciekawe podejście i zapytałam, czy chce podcast na ten temat. Odpisała, że chce i otóż to, pani Beato jest pani inspiracją tego podcastu. Mogę, ale czy chcę? Różnie można rozumieć to zdanie. Ja znam panią Beatę, wiem, że znakomicie porusza się po życiu, ale taką, takie stwierdzenie można rozumieć na przykład w ten sposób, że oczywiście, że każdy może zwolnić, tylko musi chcieć. No to jest jedna z wersji, jaka jest do przyjęcia. No i to prawda. Dlaczego ludzie nie chcą zwolnić? Z różnych powodów. Czasem dlatego, że nie wiedzą, że w ogóle mogą zwolnić. Nikt im tego nie zaproponuje. Chociażby, a czasami dlatego, że ta droga, ta szybkość, to działanie, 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 działanie jest rodzajem ucieczki. Ucieczki od życia tak naprawdę. Niby żyję, ale nie żyję. Żyję w świecie iluzji, żyję w świecie pozorów. Natomiast nie chcę wejść w siebie. Nie chcę się być może nawet skonfrontować ze swoimi istotnymi pytaniami o życie dalej. Być może nie chcę dowiedzieć się czegoś, co wymagałoby zmiany, innego potraktowania, lepszego potraktowania, głębszego. To jest jeden sposób.
Drugi sposób jest taki, to może być pytanie, to może być stwierdzenie mówiące mogę, ale czy chcę, które wręcz wydaje się stwierdzeniem świadomym. Ktoś świadomie mówi, tak, mogę, oczywiście, że mogę. No ale czy chcę? Nie chcę. Tak mi dobrze. Aha. No i teraz tutaj znowu może być tak, że tempo, którym porusza się dana osoba, nie wymaga zwolnienia. W związku z tym, no mogę, ale czy chcę? No po co mam jeszcze bardziej zwalniać, skoro żyję w taki sposób, że mam możliwość dokonania wyboru pomiędzy bodźcem a reakcją, wybieram to, co chcę, wybieram zgodnie ze swoimi wartościami, a nie, bo mi tak podpowiada automatyczny pilot, ego czy cokolwiek innego. Mogę, ale po co? Żyję takim tempem, że mam czas spojrzeć do siebie, do wnętrza, co tam się dzieje, jakie tam są uczucia. Mam czas zaobserwować siebie. Mam też czas obserwować to, co jest na zewnątrz. No więc po co mam zwalniać? Faktycznie nie ma potrzeby. Jeżeli to jest tak, że idziemy w taki sposób i robimy pewne rzeczy w taki sposób, że to nasze życie nie wymaga zwolnienia, to możemy zwalniać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chcemy po prostu kompletnie nic nie robić, zrelaksować się, wyjechać i tak dalej. Natomiast faktycznie nie ma takiej potrzeby. Ja od dłuższego czasu żyję tak, że gdyby ktoś mi powiedział zwolnij, to ja bym powiedziała, no mogę, ale czy chcę? Nie chcę. Nie uważam, żebym robiła za dużo w moim życiu. Nie uważam, żebym nie miała czasu na te rzeczy, które są najważniejsze, na kontakt ze sobą, na to wszystko, co jest we mnie. W związku z tym nie ma takiej potrzeby. Natomiast jeżeli ktoś mówi mogę, ale czy chcę? A nie jest to tak, że jego tempo, że tempo tego życia faktycznie jest tempem właściwym, pozwalając, pozwalającym mu na wszystko, no to może być trochę inaczej. Może być tak, i tu warto się nad tym zastanowić, że żyjemy na przykład w świecie iluzji, że wydaje mi się, że mam wszystko pod kontrolą, że wcale nie, nie idę za szybko, no robię różne rzeczy, bo chcę robić, bo takie mam cele, bo takie mam plany, bo taką mam wizję, ale To mi się podoba. Podoba mi się, bo nie znam niczego innego. Ale powtarzam, gdybyśmy zapytali taką osobę, no dobrze, ale czy robisz sobie skan tak co jakiś czas? Czy oddychasz? Czy nie zatrzymujesz oddechu? Czy masz faktycznie swobodny oddech? No dobrze, a czy zaglądasz tam do siebie pomiędzy bodźcem a reakcją, jaką wybrać tę reakcję? Jak do tego podejść? Czy po prostu reagujesz na to, co się zdarzyło? No dobrze, ale czy wiesz, co czujesz? Czy czujesz, jak i gdzie zbiera ci się energia? Czy wiesz, czy oceniasz, czy osądzasz, czy po prostu z ciekawością przyjmujesz to, co jest dookoła? Hmm, nie wiesz. Aha, to może jednak warto jest trochę zwolnić. Jedna z pań napisała w odpowiedzi na to moje pytanie, co by było, prawda, bo poprosiłam o to, żeby tak zastanowić się, co by było, gdybyśmy zwolnili. Napisała, może byśmy mniej zrobili. I właśnie to jest coś, co wydaje mi się, jest nieodłącznie związane jakby z takim hasłem zwolnij. Że jeżeli ktoś mówi zwolnij, czy prosi zwolnij, to wydaje nam się, że on prosi rób mniej. Mniej, mniej zadań, mniej rzeczy do zrobienia i tak dalej. Być może mniej zadań, mniej rzeczy do zrobienia, być może tak, byłoby w konsekwencji. Ale wiecie co, kochani? Ja wcale nie uważam, że kiedy my zwalniamy, to robimy mniej. Hmm, absolutnie. Mniej się kręcimy w kółko, mniej biegamy z pustymi teczkami, ale często jest tak, że wprost przeciwnie, kiedy zwalniamy, zaczynamy robić więcej, zaczynamy robić pewne rzeczy ważniejsze. Nie musimy poprawiać, nie musimy czegoś robić jeszcze raz, nie zapominamy o niczym. Kiedy ja mówię zwolnij, ja nie mówię, żeby zwolnić a, w kwestii ruchów, choć często jest tak, że jak się zwalnia mentalnie, to ruchy też się robią wolniejsze. Mnie chodzi o zwolnienie mentalne. Niech ci te myśli tam tak nie galopują, niech ci te myśli tam tak nie krążą. Skup się. Bądź uważna, bądź uważny. Uwaga jest naszą mocą, nawiasem mówiąc. Ona kreuje nasze życie. Uważaj, na co kładziesz tę uwagę. Uważaj, gdzie ją wysyłasz. Bądź uważna, sprawdzaj, czy jesteś tu i teraz, czy czujesz to życie.
Czy jesteś w nim obecna? O takie zwolnienie chodzi. I to zwolnienie wcale nie powoduje, że czegoś nie robimy. Robimy po prostu inaczej. Jeżeli robię zupę, a zwolniłam, to tylko jestem obecna, kiedy kroję marchewkę, kiedy kroję ziemniaki, kiedy mieszam, kiedy dokładam przyprawy, kiedy, nie wiem, dolewam oliwy czy czegokolwiek innego. Ale to nie jest tak, że ja zrobię mniej. Nie, nie będę dłużej kroić ziemniaka czy marchewki, jeśli będę skoncentrowana na tym, co robię. Być może nawet szybciej. Ja zauważyłam, że w tak wyniku tego wracania tej uwagi na to, co robię, na przykład, y, wypracowałam pewne lepsze metody układania noża i tak naprawdę kroję tę marchewkę lepiej, bezpieczniej. Od tego, nawiasem mówiąc, wszystko się zaczęło. A tempo jest takie same. Zatem nie w tym jest rzecz, że zrobimy mniej, bo możemy zrobić nawet więcej, ale rzecz jest w tym, że zwalniając, przenosimy swoje życie bardziej z życia iluzji do życia tu i teraz, do życia naprawdę, do życia w swoim wnętrzu. Dlaczego, dlaczego mówię z iluzji? Dlatego, że życie samymi zmysłami, tylko patrzę, tylko słyszę, tylko czuję, a to nie jest prawdziwe życie. To jest iluzja, jak mówi Colin Sisson. Prawdziwe życie to jest życie w naszym wnętrzu, to jest życie w kontakcie z naszą duszą, to jest życie w kontakcie, życie w kontakcie z naszym wyższym ja. To jest życie tu i teraz i to uważne odczuwanie każdej chwili. No, a to jest takie piękne. I to jest prawdziwe życie. Czyli warto zwolnić? No warto zwolnić. Próbuj, zwolnij. Przenieś uwagę bardziej na siebie. Skanuj co pewien czas, czy dobrze oddychasz. Skanuj co pewien czas, czy jesteś tu i teraz. Koncentruj uwagę dokładnie na tym, czym się w tym momencie zajmujesz. To jest zwolnienie. Zobaczysz, jak dobrze się poczujesz. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej rady. Dziękuję.